I'm very happy for the team, for the club. So we, we came through, you know, hard season and we are in playoffs. So it's most important thing, you know. I'm very happy for victory. Thank you for spectators who came today, you know. Today they were more loud and attractive like a couple days before, but very good. Thank you very much, everybody.
Okej. Łukasz, prosimy o komentarz do meczu.
Ja również w imieniu chłopaków chciałem podziękować za tą, za tą część i powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się awansować na ósme, na ósme miejsce. Co mogę więcej powiedzieć? Może mniej, mniej, mniej o tym meczu, który mieliśmy pewne problemy w trzeciej kwarcie, ale to, to są szczegóły. Jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni. I tyle, dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, no to trzeba zapytać o Anwil Włocławek. Zagracie i to już za dwa dni właściwie, tak? W czwartek, pierwsze spotkanie we Włocławku. Jak pan będzie podchodził do tego? Jak zespół?
Ja nie wiem, kiedy my gramy, nic nie wiem. Ja był na tym meczu, jeżeli nie zauważyli. So nothing, no comment for Anwil now. I don't know who is first place, whatever. We, I don't know, we seven, eight, doesn't matter. We won today, we are in playoffs. Tomorrow we'll start thinking about other things.
A panie trenerze, jeśli chodzi o ten playoff, to no, trudno mówić, że poprawimy coś w grze, ale mm, co pan by chciał, żeby zagrało lepiej przed tymi playoffami jeszcze? Jaki element gry zespołu?
I would like to that we score one hundred fifty points and give up fifty points.
To się nie zmienia.
To chociaż może trener podsumuje tą rundę zasadniczą, jeśli możemy prosić, tak? O najtrudniejszy moment dla trenera w tej rundzie?
You mean uh, regular season? Yeah? So
Książkę o tym napiszemy, o trudnych momentach w sezonie.
I cannot say everything here is present, everybody, you know. It's too hard to talk, you know, about all things. No, I'm very happy. So it was, you know, fight with character, with the players, you know. It was very nice to that we are going through, you know, playoffs and we are now all together, good team, you know, with good uh, chemistry, with good players, with good persons on the team. So I'm happy to be coach here, and I'm very happy for, uh, for the result.
But for you as the head coach, that was the hardest season ever?
Every season, every season is different.
The many up and the many up and down.
So up and down. So maybe, I don't know, different, not harder.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim gratulacje zespołowi Czarnych, trenerowi Stelmachersowi za odniesienie zwycięstwa. Na pewno był to przekonujący styl. Na pewno byli bardzo skoncentrowani przed tym pojedynkiem, ponieważ, ponieważ znają jego wagę, grali o playoff i ten, po ten playoff sięgnęli pewnie. Myślę, że z przekroju całego sezonu trener Stelmachers odmienił ten zespół i w pełni zasłużyli na znalezienie się w, w playoffie. Gratulacje za świetną atmosferę. To był mój pierwszy, pierwsza wizyta e, jako trener i w ogóle na hali w Słupsku. Świetna atmosfera, świetni kibice. Myślę, że tak to powinno wyglądać na każdej hali w Polsce. Co do samego meczu, wiadomo, z jakimi problemami borykamy się. Gramy od dłuższego czasu na jednego rozgrywającego polskiego. Ostatnio wypadł nam Dino Pita, pierwsza dwójka i w zasadzie w dosyć mocno okrojonym składzie staramy się toczyć wyrównaną walkę i co pokazała trzecia i połowa czwartej kwarty, w pewnym stopniu nam to wychodziło, natomiast wiadomo, personalia oraz na, na chwilę obecną koszykówka zespołu Słupska to inny, inny level. Myślę, że to będzie tyle nas z tego meczu. Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować moim zawodnikom, którzy w pierwszym historycznym dla mojego miasta sezonie wykręcili wynik lepszy niż mogłoby nam się śnić z bardzo niskim budżetem klubu. Myślę, że dobrze zaprezentowaliśmy zarówno siebie, jak i nasze miasto. Uważam ten sezon w ogólnym rozrachunku jako bardzo, bardzo udany. Oczywiście apetyt urósł w miarę jedzenia, natomiast w momencie roszad kadrowych, o jakim, o jakich wszyscy wiemy po Pucharze Polski, to wszystko lekko się rozmyło, ale i tak uważam, że ten sezon to nasz wielki sukces. Teraz czas na odpoczynek, czas na zabawę. Powiedziałem zawodnikom, że to jest ten dzień, kiedy po porażce mogą z podniesionymi głowami wejść do autokaru i zacząć, zacząć imprezę. Dziękuję jeszcze raz zawodnikom, dziękuję władzom. Myślę, że to było, to było wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Seid Hajrić, środkowy Miasta Szkła Krosno.
Dzień dobry, witam wszystkich. Co mam powiedzieć? Trener już wszystko powiedział. Życzę najlepiej e, Słupsku, żeby jak najlepiej wynik osiągnęli po playoffach. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
A jak wygląda Pana przyszłość? Pan ma kontrakt? To różnie też się mówi gdzieś tak w środowisku, że Pan mógłby gdzieś może na, na Pomorze się przenieść bardziej na zachodnie, środkowe.
Tak całkowicie szczerze, O dziwo, ponieważ jest to mój pierwszy sezon w Ekstraklasie, w Ekstraklasie były jakieś, a, a nawet są jakieś propozycje, zapytania, natomiast nic konkretnego na piśmie nie ma, do żadnego konkretnego spotkania nie doszło, więc na dzień dzisiejszy najbliżej podpisania kontraktu jest mój macierzysty klub, który notabene bardzo szanuję. Natomiast również jest to na pewno przyczyną, że te drużyny oczywiście grają. Nie chcę tu zdradzać szczegółów, natomiast skoro walczą do play-offy, jeszcze nie było ostatniej kolejki, stąd też myślę brak konkretów. Oczywiście wszystkie drogi są jeszcze możliwe i wszystkie opcje otwarte, natomiast również nie chciałbym budować swojej kariery, skakać od razu na, na głęboką wodę. Wolałbym to budować krok po kroku, natomiast tak jak powiedziałem po meczu ostatnim, jeżeli pojawi się propozycja nie do odrzucenia, to myślę, że mam na tyle przysłowiowych, wiedzą Państwo czego, że na pewno bym nie odmówił, natomiast zobaczymy, to jest życie.
Ja, panie trenerze, tylko chciałem panu pogratulować, bo wypowiedzi ekstraklasowej, bo trzy pytania przygotowałem dla pana i te wszystkie trzy pan w swojej wypowiedzi wyczerpująco się odniósł, także nie mam o co pytać. Eee, ale mam pytanie do pana Saida Hejcia zupełnie z innej bajki.
Dziękuję.
Eee, już wiadomo, że Czarni się spotkają z Anwilem Włocławek w playoffach. Jaki pan przewiduje wynik tej konfrontacji?
Niech wygra lepszy.